Witam ponownie w kolejnym materiale. Dzisiaj sobie porozmawiamy trochę o pTGC, porozmawiamy sobie trochę o SCADA, bo deweloper wrzucił kolejne tokeny na zamrożenie. W sumie pogadamy sobie o tym, o czym mówi większość, czyli narzekają, że cena spadła na PulseChainie oczywiście. Tutaj nie ma zaskoczenia żadnego z mojej strony, że ceny powędrowały gdzie powędrowały. I na sam koniec damy sobie trochę hopium odnośnie Richarda, odnośnie tego, co może się wydarzyć, chociaż teoretycznie nic nie musi się wydarzyć z tego, co ja tutaj będę opowiadał. Kolejna teoria spiskowa, czas start. Zaczniemy sobie od SCADY. Jak widzimy tutaj po podłączeniu portfela, widzimy tutaj na dole Developer Wallet Lock Supply. Z tego, co ja się dowiedziałem, nie można już tych tokenów wyciągnąć szybciej. Nie można ich wyciągnąć przed upływem tego czasu tutaj, czyli jak widzimy raz, dwa, trzy, 100 milionów tokenów jest, czyli w sumie 1/3, prawie 1/3, bo tam coś 310 czy 320 milionów tokenów jest ogólnie wszystkich. Więc tutaj mamy 100 milionów tokenów zamrożone. Było na 1000 dni, teraz wiadomo, zostało jeszcze 975 dni, czyli powiedzmy 3 lata, niecałe 3 lata. Tutaj widzimy kolejne tokeny wjechały 5 milionów, tak? 5 milionów? Tak, 5 milionów, 7 i znowu 5, czyli 17 milionów, z czego 10 milionów jest na 5000 dni. Jeżeli wierzyć słowom dewelopera, no to on odpowiedział mi krótko, że nie da się zakończyć tego locka przed czasem. Czyli z tych 300, załóżmy, że jest 320 milionów tokenów SCADY, 117 milionów jest zamrożone, czyli pozostało nam około 200 milionów tokenów na rynku, powiedzmy. Więc zbudowanie nawet jeszcze pozycji rekina, załóżmy, że nawet liczymy wszystkie tokeny, to jest to około 300 tysięcy tokenów SCADY. Na chwilę obecną to są jakieś nieduże pieniądze, bo ona też mocno dość spadła. Zobaczmy sobie tą SCADę, 2,6 już. Wiadomo, po jakimś tam materiale można było to sprzedać wyżej. Tam jakieś 100% można było zrobić. Natomiast 0,026, jak wezmę szybko kalkulator, to ile to będzie? 700 dolców?
Zrobię sobie 300 tysięcy, nawet 0027, no 810 dolarów kosztuje nas pozycja rekina. I oczywiście cena może jeszcze zjechać, ale może też i odbić się w górę, co widzieliśmy wcześniej, że bardzo szybko ta cena potrafi podskoczyć. No tokenów jest mało, to projekt jest mały, w sumie ma jeden miesiąc, tutaj widzimy po prawej stronie. Kto wie, jeżeli by tak sentyment na całej sieci się zmienił, no to może to również złapać fajny wiatr w żagle. I w sumie tyle chciałem poruszyć odnośnie tego dewelopera, który dalej mrozi tokeny. Fajnie z jego strony, buduje to jakieś tam zaufanie poniekąd, jeżeli faktycznie tych tokenów nie da się szybciej wyciągnąć. Oczywiście, jeżeli my chcemy dostawać więcej skady z wolumenu, to musimy kupić jeden z czterech tokenów, znaczy kupić i później włożyć w płynność ICBM, albo WH, albo WPLS, albo PulseXa. Robimy sobie tam parę i dostajemy skadę, coś tak jak na przykładzie pTGC. Natomiast tutaj, gdy będziemy chcieli opuścić tą płynność, ten staking, będziemy płacili 2% fee. Tłumaczyłem to w pierwszym materiale odnośnie skady. To chyba tyle. Odnośnie tej skady chciałem głównie się skupić właśnie na tym zamrożeniu. Kolejne zamrożenia robi, więc spoko. I tutaj w ogóle jest 1 na 7000 dni prawie poszedł. Pewnie było 7000 dni, tylko zleciało już 10 dni. No ciekawie, jest bardzo mało tokenów, więc ta cena może być też bardzo duża. Mam nadzieję, że ta płynność będzie większa. Na razie wiadomo, spadek ceny wszystkiego, spadek płynności. Bitcoin też nas nie rozpieszcza. Jak wiemy, wszystko ze sobą jest połączone. Czy to skarpety z sandałami, czy to Bitcoin z Ethereum, Ethereum z Bitcoinem i PulseChain z Ethereum. Fajna korekta. Nie wiem, tu pewnie było ile? 30, już kiedyś to chyba liczyliśmy. 32. I tutaj pewnie od szczytu mniej więcej 30. No, nic nowego, nic szczególnego. Taki resecik, szybka bessa może. Zobaczymy, czy ten dodruk, który ma się pojawić w grudniu, czy tam styczniu, coś tutaj nam pomoże. Przechodząc do pTGC, no to co? Bardzo ciekawa wiadomość. Padły słowa od Mando i od TGZena, że w przyszłości, w sumie tak zaczynając od końca, że Mało osób wybiega jakoś 3, 4, 5 lat do przodu i w sumie to, czym krypto jest dzisiaj, czy to, czym jest PulseChain dzisiaj, może być kompletnie czymś innym za kilka lat i mam nadzieję, że będzie kompletnie czymś innym, że tutaj jednak PulseChain będzie miał swoją rampę fiatów. No, niby Rysiek ma to zrobić. Może już to jest gotowe. I tym, czym pTGC jest dzisiaj, nie będzie tym samym za kilka lat. Nie wiadomo, będzie cały czas spalanie, tokenów będzie coraz mniej. Natomiast w ostatnim czasie zobaczyliśmy, że tam 500 milionów tokenów zostało spalonych na zawsze, czyli prawie dwa rekiny zostały spalone, już nigdy nie wrócą na rynek. Takie 100 milionów tokenów to można spalić przy użyciu tych pięciu propozycji, bo tutaj mamy 500 milionów pulsa, ratio jest mniej więcej 6 do 1, 5 do 1, więc prosta matematyka, można spalić 100 milionów tokenów. I kto z nas nie chciałby mieć 100 milionów pTGC? No, nie jeden z nas, nie jeden na pewno na sieci PulseChain chciałby mieć 100 milionów tokenów pTGC i zarabiać sobie więcej pTGC. Oczywiście ja jestem zaskoczony tym, znaczy nie powinienem być zaskoczony, natomiast cena jest niższa, przez co dostajemy więcej tokenów. Wolumen jest średni, ale gdzie teraz jest duży, <laughs> jeśli chodzi o PulseChain. Zobaczmy sobie jeszcze na pTGC, na wolumen. Ile mamy? 54 tysiące w ostatnie 24 godziny. Ja zauważyłem, że tych tokenów naprawdę dostaję więcej. Wolumen jest liczony w dolarach, cena tokena spadła, tym samym dostajemy więcej tokenów. I teraz tylko czekać, aż sentyment się zmieni, czekać, aż złapiemy tutaj jakiś wiatr w żagle ponownie i te wszystkie tokeny, które dzisiaj zbieramy, które zbierzemy za miesiąc, za dwa, zrobią sobie razy 2, razy 3, razy 5. Mogą być to dość dobre pieniądze. No i teraz w sumie przechodząc do tematu, większość gdzieś tam narzeka, że przecież ceny spadły. No tutaj z mojej strony jest zero zaskoczenia, no, że ceny poleciały na pysk. Przecież nie można poświęcać core coinów i wszyscy, którzy nie mieli stablecoinów na boku, a podejrzewam, że niewiele było osób, które po prostu sobie siedziały w stablu, bo uważały, że wszystko się zawali, że Bitcoin w ogóle zadupcy nam tutaj 30% korekty. No i wyszło to poświęcenie w takim dość, można by powiedzieć, słabym sentymencie ogólnym na rynku ogólnie. I teraz osoby, które chcą po prostu brać w tym udział, muszą coś sprzedawać. No i zazwyczaj sprzedają to, co mają, tak? I ktoś może sprzedać jakiegoś tam memcoina, ale finalnie tak to musi przejść przez PulseChain. Musi najpierw mema wymienić na Pulsa, później Pulsa na coś innego i wyjść z sieci, więc tutaj zero zaskoczenia, że ta cena poleciała i finalnie, nie mam chyba tej strony proofx.info, chyba tutaj będzie. Finalnie jest to taki, moim zdaniem, jest to taki moment przejściowy, że to wszystko leży i dopóki tutaj gdzieś nie znajdziemy się w okolicy 3 grudnia, to raczej nic wiele się nie wydarzy. Ja się nie zdziwię, jak tutaj gdzieś pod koniec, powiedzmy 2 grudnia, czy kilka godzin przed już zwiększaniem tego przelicznika, czy zmniejszaniem tego przelicznika, ile tokenów dostaniemy, nagle tutaj kilka godzin przed wjedzie jakiś duży portfel albo kilka dużych portfeli. Nie wjeżdżają teraz, bo po prostu nie chcą dać czasu innym osobom, żeby mogły ich przebić w tym poświęceniu. Tutaj widzę 437 tysięcy już. No bardzo ciekawe. Nie wiem, pewnie to Rysiek. <laughs> Pewnie ten Rysiek naszymi pieniędzmi się bawi, które przerzucił przez Tornado, ale nieważne. Chodzi mi o to, że dopóki ten tutaj multiplier się nie będzie zwiększał, zmniejszał w sumie dla nas, zwiększał, wiadomo, o co chodzi. To nic sensownego na sieci się nie wydarzy. Jest to sytuacja przejściowa, w której po prostu tokeny poleciały, bo ludzie chcą brać w tym udział. 4600 poświęceń. No, ciekawe. Bardzo dużo. No, widzimy tutaj portfel 470 tysięcy. Reszta cieniutko. I zobaczymy, jak to się potoczy. To jest trochę takie jakby kasyno tutaj ponownie. Przypomina mi się rok 2021 i poświęcenie na Pulsa i PulseXa. Też takie kasyno. W sumie <laughs> ostatnio, chyba wczoraj czy przedwczoraj gdzieś mi się pojawiło, że jakiś tam pato streamer wykorzystał no, wizerunek Roberta Lewandowskiego, że chodź, gramy z elitami, zagraj z nami w kasynie. Coś takiego zrobił przy użyciu AI, w sensie grafikę przy użyciu AI i wpuścił to u siebie tam gdzieś na relację. No i chyba chłopak będzie miał trochę przejebane. No bo wykorzystanie wizerunku Roberta Lewandowskiego bez jego zgody, na jego miejscu prawnicy mogliby coś tam zrobić. Kasyna ostatnio są bardzo popularne, jakieś tam hazardowe zagrywki. Nawet gdzieś tam w świecie kryptoinflu widziałem kilku, że mówiło: chodź, dawaj, zagraj z nami, wygrywaj codziennie, nie? Każdy wygrywa, zakręć kołem, jakaś tam ruletka czy coś.
Czy naprawdę jest aż tak źle na rynku, żeby musieli polecać takie rzeczy i ludzi może nie nakłaniać, no bo oczywiście każdy jakąś tam decyzję podejmuje samodzielnie. Czy jest aż tak źle na rynku, że muszą się pytać takich rzeczy jak jakieś kasyna, jakieś ruletki? Mam nadzieję, że ludzie nie biorą w tym udziału, że nie dadzą się nabrać na teksty typu zarabiaj codziennie, każdy wygrywa, 100%, hej, hej, tak, kasyno zawsze wygrywa, to prawda. No i jestem ciekawy, jak to wszystko się potoczy na naszym rynku, czy coraz więcej takich akcji zacznie wypływać, że nagle ktoś tam, kurczę, czepia się jakiejś, nie wiem, reklamy, jakiejś promocji, czegokolwiek, aby mieć tylko co do garnka włożyć. No, jak to zawsze mówi, Bessa weryfikuje, jak to mówił Warren Buffett, gdy jest odpływ, wtedy widzimy, kto pływa bez majtek. No, gdzieś widać takich rodzynków. No, ale już odbiegając do tego tematu kasyna, bo znowu się rozgadałem, bo to jest bardzo ciekawy temat, ten cały hazard, to kasyno i tak wszyscy wygrywają, siedzą tam na Malcie, pokazują, kurde, okulary Gucci, nie wiem, Rolexy z Turcji i tak dalej, i tak dalej, że ludzie się na to łapią, to mnie nigdy nie przestanie zastanawiać. No ale teraz wracamy do naszego PulseChaina i trochę Hopium, tylko jeszcze łyk kawki. Do naszego Hopium, mianowicie nie wiemy, co się wydarzy. No i tyle, kurtyna, można kończyć materiał. Nie wiemy, co się wydarzy, natomiast jakby się tak zastanowić, to w sumie Rysiek nigdzie nie poszedł. Jeżeli oczywiście da nam tutaj live streama, jeżeli, wiadomo, on tam pisał, nie wiem, z 8 dni temu, czy ile tam, że live stream będzie, bla, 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 no na razie tego nie ma. Natomiast wydaje mi się, że on nigdzie nie poszedł. I oczywiście nie mamy tutaj stuprocentowej pewności, że on w ogóle żyje i tak dalej. Natomiast, no tak, wygrał SEC, coś tam próbuje budować teraz, tak? On tam gdzieś cały czas jest obecny. I tak jak ceny teraz spadły, wiadomo, mamy małą płynność, więc tutaj wahania cenowe w jedną czy w drugą stronę to jest moment. Zaczną ludzie sprzedawać, co widzieliśmy teraz, bam, mamy 30% w dół. Do tego dodając Bitcoina, zjazd Ethereum, tego wszystkiego, to też nam nie pomaga. Ale tak samo w drugą stronę. Jednym postem, przykładowo Rysiek pisze, come on, robię kurde live'a za 5 minut i rzeczywiście ten live się odpali i on tam będzie i nie będzie to jakiś machlojek AI. No to kurde, no to jesteśmy w domu, nie? To mamy tutaj kurde 15-20% o tak, od odpalenia streama. Więc mówię, jak na moje on nie poszedł nigdzie. Mam taką nadzieję, tak jak mówię, jest to Hopium. Stara się gość coś tam budować. Szkoda, że w jakimś takim dziwnym trochę stylu. Szkoda, że w W takim momencie gdzieś tam odpala to sacrifice. Oczywiście nikt nie musi brać udziału w tym poświęceniu, no ale ludzie kochają Richarda i w sumie ludzie wiedzieli, jaką osobą jest Rysiek. Przy pierwszym poświęceniu, przy drugim poświęceniu. Natomiast tutaj główną rolę zagrał pewnie sukces Hexa i to trochę przyćmiło osobę Ryśka, chociaż on tam w tych live'ach też był taki elokwentny, inteligentny, tłumaczył wiele technicznych rzeczy, uczył ludzi i tak dalej, i tak dalej. No potrafił tutaj ten makaron na uszy jednak nawinąć, z czego się śmialiśmy już też nieraz. I tutaj jest podobna sytuacja, wiemy, jaką osobą jest Rysiek, no i ludzie dalej poświęcają. No i okej, oczywiście to każdego są pieniądze, każdy robi sobie z tym, co chce. Natomiast wiedzieliśmy, że to jest, jakby to powiedzieć, śliski typ. <laughs> Że Rysiek to jest twardy zawodnik i on nie gra w naszą grę, on gra w swoją grę. On zapewne chce wytrzepać wszystkich, może chce jak najwięcej tych tokenów mieć dla siebie. Wiedzieliśmy, jaką on jest osobą, a pomimo tego ludzie wysyłają dalej te pieniądze. No, mówię, może Hopium, a może tym razem będzie inaczej. Może tym razem będzie dużo mniej portfeli, nie będzie dużo wielorybów, nie będzie miał kto z tego rzucać i może ten token wystrzeli. Ja mam tylko taką nadzieję, że ten projekt jest gotowy. Że to rzeczywiście wystrzeli albo wstrzeli się w moment, w którym ogólnie Bitcoin się ruszy, Ethereum się ruszy, znowu wróci ten sentyment na rynek i wtedy rzeczywiście drzwi będą otwarte dla ludzi, którzy przyjdą tutaj z pieniędzmi, oczywiście tylko i wyłącznie na PulseChain. Jeżeli ten ProofX będzie wielołańcuchowy, no to świetna sprawa. Jeżeli to będzie działało bardzo dobrze i ludzie rzeczywiście będą mogli w moment niemal wysłać pieniądze tutaj na sieć, dostać tokeny, świetna sprawa. I zobaczymy. Trochę brakuje tego patusiarskiego Ryśka, który jechał po wszystkich, no ale <laughs> niestety teraz to wszyscy jadą po nim, więc on niestety nie może wyjść z nory, bo nie ma argumentów, których mógłby używać, żeby ściągnąć innych do parteru. Na chwilę obecną wszystko pięknie poleciało. Okej, no wygrał SEC.
Coś tam próbuje budować. Zobaczymy, jak tam Richard the Builder <laughs> sobie poradzi. I chyba tyle. I chyba tyle z mojej strony. Także mówię, Hopium jest takie, że Rysiek moim zdaniem nigdzie nie poszedł. Brakuje nam tylko potwierdzenia, że on rzeczywiście żyje i że zrobi live. Jednym live'em on może podnieść ceny. I właśnie, o, wracając jeszcze do tego poświęcenia i do tego, że ludzie sprzedają. Ludzie właśnie takimi zagrywkami, Rysiek, czy to post, czy to jakiś sacrifice, on manipuluje ludźmi. Ludzie, którzy nie do końca wiedzą, co mają robić, jak się trzymać własnej strategii, są jak te właśnie małpki, którymi właśnie Rysiek się bawi. Nie mieli stablów, no to dobra, to rzucam te pulsy, byleby wziąć, kurczę, udział w poświęceniu. A co jeżeli ten projekt wyjdzie dopiero za 2 lata i ty finalnie sprzedałeś teraz pulsa na glebie, puls zrobi razy 5, wrócimy do sacrifice, <laughs> a Proof X jeszcze nie wystartuje. I moim zdaniem właśnie ludzie nie myślą w ten sposób. Nie mają jakiejś tam strategii na to. W ogóle pewnie większość z nas nie była przygotowana na to, że wyskoczy jakieś kolejne poświęcenie. Raczej myśleliśmy, że to by była jakaś tam żenada i nieporozumienie. Natomiast moim zdaniem spora część osób, jeżeli oczywiście ProveX nie wystartuje na dniach czy na tygodniu od poświęcenia powiedzmy, i PulseChain się ruszy, no to dużo ludzi po prostu straci hajs. No i tyle. Więc teraz ludzie sprzedają na dołku, gdzieś tam na glebie, mam nadzieję. I finalnie mogą stracić jeszcze więcej. Finalnie chodzi o to, żeby ludzie po prostu jak najwięcej pieniędzy stracili. Tym samym różne zagrywki hazardowe, różne jakieś lewary, różne jakieś pożyczki, różne jakieś, kurcze, nie wiem, dostarczanie nawet płynności nie do końca jest ok, jeżeli nie wiesz mniej więcej, jak jeden token może się zachować względem drugiego. Tym samym stracisz po prostu hajs. I o to w tym wszystkim chodzi, żeby jak najwięcej osób miało jak najmniejsze torby i zarobią tylko ci, którzy mają trochę więcej cyferek na koncie, nie będą czekali na razy 100, a wyjdą po razy 5 przy sacrifice. I tutaj też można było wyjść wielokrotnie, kurczę, tam powyżej sacrifice. Ale dążę do tego, że od dołków, kurde, razy 50 możemy teraz nawet i zrobić. To będzie razy 10 od sacrifice, nie? Razy 50 to jest spoko cena. Tylko kiedy my wchodziliśmy, to jest najważniejsze.
A, i chyba nie powiedziałem o tym, że pTGC będzie miało nową stronę. Już niedługo będzie można ją odpalać z komputera, bo będzie działało na IPFS-ie. I co najlepsze, pTGC w przyszłości już takie przebąkiwania są, może to mówiłem na początku materiału, że za onboarding ludzi, w sensie za mówienie o pTGC, jak ktoś przyjdzie do naszej społeczności, to będzie możliwość nagradzania tych ludzi, którzy, że tak powiem, przyciągnęli nowych tutaj inwestorów, powiedzmy. I będzie to oczywiście robione ze środków z DAO. To jest taka ciekawa gdzieś tam opcja na przyszłość. Powiedzmy, że nie wiem, pTGC będzie miało 500 milionów czy 1 miliard market capu, będzie robiło dobre pieniądze i finalnie taki jakby to jest chyba ten polecający link czy coś takiego, że jeżeli ktoś się tam zaloguje, czy tam zakupi krypto z twojego linka, to będziesz mógł dostać coś tam, nie? I finalnie dalej to będzie z wolumenu, dalej to będzie ze skarbca, więc dość kolejna fajna, ciekawa opcja, jeśli chodzi o pTGC. Chyba o tym mówiłem na początku, ale nie wiem, już się rozgadałem, bo lecę na freestylu, nieprzygotowany. Więc tak. No i co? Nie bierzcie udziału w kasynach, nie kręćcie ruletką. Może ProveX to jest kolejna ruletka, może kolejny jakiś tam błyszczący obiekt, który ma spowodować, że sprzedacie pulsa. Nie wiem, ja się na tym nie znam, ale widzę coraz więcej takich rzeczy, że ludzie chwytają się już czegokolwiek, aby chociaż zarobić 20 czy 40%. Nie zapominajcie o tym, gdzie są wasze fundamenty, z czego się powinien składać wasz portfel. Nie zapominajcie, w co inwestujecie, nie zamieniajcie tych rzeczy na jakąś nową zabawkę, bo nigdy nie wiemy, w którą stronę rynek pójdzie. Wszystko się może zmienić diametralnie i niekoniecznie te memcoiny z niską płynnością zrobią raz 10 czy razy 15. Patrzcie na płynność, patrzcie na tokenomię i zobaczymy, co nam rynek przyniesie. Jak dla mnie to jeszcze nie jest koniec cyklu, a na chwilę obecną jest to koniec tego materiału, więc trzymajcie się i do następnego.